Większość wskaźników i danych makroekonomicznych, jakie obserwujemy, przygotowując szybki monitoring NBP, wskazuje, że sytuacja sektora przedsiębiorstw jest dobra i jest stabilna, a prawdopodobieństwo, że sektor dalej będzie się rozwijał, jest wysokie. Utrzymujący się wzrost popytu, zarówno krajowego i zagranicznego, motywuje przedsiębiorstwa do zwiększania produkcji i świadczenia usług. Przedsiębiorstwa są coraz częściej nastawione na rozwój. To wymusza na nich dostosowania i modyfikację ich dzisiejszej strategii działania. Procesy te są zarówno dobre dla tych firm, jak i dla całej gospodarki. I tutaj na uwagę zasługują zmiany, jakie przedsiębiorstwa planują dokonać w obszarze polityki płac i zatrudnienia. Badane przedsiębiorstwa powiedziały nam dzisiaj częściej niż w kwartałach poprzednich, że mają zamiar zatrudniać i zwiększać płace. I co ważne, te wzrosty płac będą dzisiaj większe, przeciętnie większe, niż miało to miejsce w kwartałach wcześniejszych.